They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Because they
Siemka, tutaj Jeanette LPS i właśnie nagrywam filmik z bardzo ważną informacją. A ta informacja jest taka, ponieważ nikt z uczestników mojego konkursu nie oddał pracy. Jeśli chcecie coś zająć, to macie czas jeszcze do 26. Do 20 jest czas, żeby oddać pracę. No cóż, a jak jeden uczestnik odda pracę, no to pierwsze miejsce jest jego. No tak, to właśnie była taka dość krótka, kurde, dość krótka informacja, ale jeśli chcecie coś wygrać, no to dla Was być może jest ważna. A więc narka. Do zobaczenia. Nie wiem jakim filmiku. A właśnie, krótka informacja jeszcze kolejna. Zmieniam nazwę serialu z Wieczne Wakacje na Endless Summer, czyli niekończące się lato. Dobra, to papatki.